SEGA.
Epoka napoleońska. Czas epickich bitew na lądach i morzach. Czas politycznych niepokojów i powszechnej rewolucji. To czas generała, który stał się legendą. Oprócz śledzenia kariery wojskowej Napoleona Bonaparte, masz możliwość walki przeciw cesarstwu francuskiemu jako Wielka Brytania, Prusy, Austria lub Rosja. Rozkazuj żołnierzom, prowadź dyplomację i działania szpiegowskie, zarządzaj gospodarką z poziomu mapy kampanii. Zarówno na ośnieżonych szczytach, jak i w zamglonych dolinach musisz wykorzystywać rzeźbę terenu. Czy zastawisz pułapkę na przeciwnika? Zablokujesz przejście w punkcie nad rzeką? A może spróbujesz śmiałego marszu, by oskrzydlić wroga, ryzykując życiem swych ludzi? A może twoją bronią będzie dyplomacja? Osłabiaj wrogie państwa embargiem handlowym, żądaj zerwania traktatów z innymi i przekonuj do walki po twojej stronie. Działania na polu bitwy toczą się jednak w czasie rzeczywistym, a pod twym dowództwem są tysiące żołnierzy. Żołnierze wygrywają bitwy, ale generałowie wygrywają wojny. Użyj generalskich zdolności na swoją korzyść. Inspiruj żołnierzy, aby podążali do zwycięstwa, lub natchnij do boju słabnących i odwróć losy bitwy. Obejmij dowodzenie nad legendarnymi jednostkami, jak elitarna Stara Gwardia lub rozkaż wypalić ze 140 dział Santissima Trinidad, największego ówcześnie okrętu wojennego. Napoleon na zawsze zmienił sposób prowadzenia wojen, a swe armie powiódł do chwały. Czy pójdziesz w jego ślady i podbijesz Europę?